Prawie osiemdziesiąt pięć procent kierowców nawet nie podejrzewa o funkcjach, które mogą wyraźnie ułatwić codzienną jazdę. Te możliwości są często ukryte, ale to właśnie one zamieniają zwykłą podróż w wygodniejsze i bardziej przemyślane doświadczenie. W tym materiale zebraliśmy piętnaście przydatnych funkcji samochodu, o których istnieniu wie niewielu. Sekret numer piętnaście. Pętle na pasach bezpieczeństwa. Na pasach pasażerów można zauważyć małą materiałową pętlę. Wielu uważa ją za zbędny kawałek tkaniny albo detal produkcyjny, ale w rzeczywistości to jeden z najbardziej przemyślanych systemów bezpieczeństwa. Nazywa się element pochłaniający energię i został stworzony po to, by rozerwać się przy silnym uderzeniu. W momencie kolizji szwy puszczają, pas wydłuża się o kilka dodatkowych centymetrów i dzięki temu zmniejsza nacisk na klatkę piersiową i szyję pasażera. To pomaga uniknąć urazów smagnięcia biczem i zapobiega zerwaniu pasa pod nadmiernym obciążeniem. Co ciekawe, takie pętle montuje się tylko na pasach pasażerów, a na kierowcy ich nie ma. Ten niemal niewidoczny detal od dziesięcioleci ratuje życie, choć większość kierowców nawet nie zdaje sobie sprawy z jego istnienia. Badania potwierdzają, dzięki temu rozwiązaniu ryzyko poważnych obrażeń przy zderzeniu czołowym spada prawie o jedną trzecią. Sekret numer czternaście. Przycisk ogrzewania tylnej szyby. Większość kierowców jest przekonana, że służy tylko do usuwania szronu i pary wodnej, ale jego możliwości są znacznie szersze. Te cienkie linie na szybie to elementy grzewcze, które równomiernie nagrzewają powierzchnię. Oprócz lodu i kondensatu świetnie radzą sobie też z uporczywymi zabrudzeniami, jak ptasie odchody czy ślady żywicy. Wystarczy włączyć ogrzewanie na dziesięć do piętnastu minut, a ciepła szyba znacznie ułatwia czyszczenie bez ryzyka zarysowania powierzchni. Jest też inna przydatna cecha. Wilgotny klimat często powoduje parowanie wnętrza, a wtedy kilka minut pracy ogrzewania pomaga ustabilizować poziom wilgoci w aucie. To nie tylko usuwa kondensat, ale też sprawia, że jazda staje się wygodniejsza i bezpieczniejsza. Niewidoczny przycisk zamienia się w niezawodnego pomocnika, który działa dużo skuteczniej niż się powszechnie uważa. Sekret numer trzynaście. Ukryte miejsca na zapasowy klucz. Nowoczesne samochody często mają kilka sposobów otwarcia drzwi, jeśli główny klucz okaże się niedostępny. Pierwsza opcja jest znana wielu. Mechaniczny klucz schowany wewnątrz pilota. Ale nie wszyscy wiedzą, że w niektórych modelach ukryty zamek znajduje się nie tylko pod klamką drzwi kierowcy, ale też po stronie pasażera. Wystarczy zdjąć małą plastikową zaślepkę i dostęp gotowy. Istnieje też rzadsze rozwiązanie. W części aut producenci montowali magnetyczne pojemniki z zapasowymi kluczami pod tylnym zderzakiem albo w szczelinach ramy. Takie opcje spotykano między innymi w Toyocie i Hondzie. Nawet jeśli w Twoim aucie tego nie ma, mały magnetyczny futerał można łatwo zamontować samodzielnie. Koszt jest symboliczny, a korzyść ogromna. W odpowiednim momencie oszczędzi wezwania ślusarza i poważnych wydatków.
Sekret numer dwanaście. Regulacja świateł. Do siedemdziesięciu procent samochodów na drodze ma źle ustawione reflektory, co tworzy niebezpieczne martwe strefy i oślepia kierowców z naprzeciwka. A rozwiązanie kryje się bezpośrednio w konstrukcji. Za obudową reflektora znajdują się małe śruby regulacyjne, najczęściej z białego albo jasnego plastiku. Jedna odpowiada za pionowy kierunek światła, druga za poziomy. Wystarczy prosta śrubokręt krzyżakowy, aby przywrócić prawidłowe ustawienie i znacząco poprawić widoczność nocą. Źle ustawione światła nie tylko irytują innych, ale realnie zagrażają bezpieczeństwu. Kilka minut pracy potrafi zmienić sytuację diametralnie. Co zaskakujące, nawet serwisy często ignorują ten temat, woląc zaproponować wymianę żarówek albo całych lamp. W rzeczywistości czasem wystarczy najprostsze narzędzie i parę minut, by odzyskać pełne oświetlenie drogi. Sekret numer jedenaście. Dostęp do filtra kabinowego. Oprócz znanego filtra silnika w aucie jest też drugi, odpowiedzialny za czystość powietrza w kabinie. To przez niego przechodzi strumień wpadający przez nawiewy i z czasem zbiera kurz, liście oraz alergeny. Zwykle ten element ukryty jest za schowkiem albo pod deską, dlatego wielu kierowców nawet nie wie o jego istnieniu. Dostać się do niego łatwiej niż się wydaje. W większości aut wystarczy ścisnąć boczne ścianki schowka i delikatnie opuścić go w dół. Od razu widać obudowę filtra bez potrzeby używania narzędzi. Wymianę zaleca się co około dwadzieścia tysięcy kilometrów, a przy drogach pełnych kurzu albo w sezonie pylenia jeszcze częściej. Rzut oka na stan elementu od razu powie, czy czas na wymianę. Jeśli wygląda jak worek od odkurzacza, dalsze używanie nie ma sensu. Sekret numer dziesięć. Ukryte możliwości Bluetooth. System Bluetooth w aucie potrafi znacznie więcej niż tylko odtwarzać muzykę czy odbierać połączenia. W jego ustawieniach ukryto wiele funkcji, które czynią jazdę wygodniejszą i bezpieczniejszą. Niektóre auta potrafią czytać na głos przychodzące wiadomości, wysyłać wcześniej przygotowane odpowiedzi czy otwierać listę kontaktów za pomocą komendy głosowej. Wszystko to dostępne jest w rozszerzonym menu, do którego rzadko zaglądają kierowcy. Jest też inna, mało znana funkcja. Wiele systemów potrafi jednocześnie podłączyć kilka telefonów. To oznacza, że na przykład urządzenia kierowcy i pasażera działają równocześnie, a priorytet połączeń i wiadomości dostaje ten, kto jest ustawiony jako główny użytkownik. Dzięki temu nie ma ciągłego przełączania ani sporów, czyj telefon ma działać w danej chwili. Ukryte możliwości dobrze znanej technologii potrafią naprawdę zaskoczyć. Sekret numer dziewięć. Awaryjna dźwignia w bagażniku. Wszystkie samochody wyprodukowane po dwa tysiące drugim roku są obowiązkowo wyposażone w mechanizm awaryjnego otwierania bagażnika od środka. Ten element świeci w ciemności i pozwala się wydostać, jeśli ktoś zostanie uwięziony. Zazwyczaj to jaskrawa żółta albo zielona rączka w kształcie litery T, sznurek z pętlą albo przycisk z odblaskową powłoką umieszczony obok zamka. W niektórych modelach premium spotyka się podświetlane elementy, które włączają się automatycznie po zamknięciu klapy. Jednak taki system nie zawsze działa idealnie.
Zdarza się, że mechanizm się zacina albo jest zbyt odległy, szczególnie dla dzieci i osób starszych. Dlatego producenci nowych aut dodają dodatkowe rozwiązania. Czujniki reagujące na ruch nogi albo zdalne sterowanie przez aplikację. Ta funkcja działa jak ubezpieczenie, którego lepiej nigdy nie używać, ale sama świadomość jej obecności daje spokój w nieprzewidzianych sytuacjach. Sekret numer osiem. Asystent hamulca postojowego. Wielu kierowców uważa, że hamulec ręczny służy wyłącznie do parkowania, ale nowoczesne systemy elektroniczne spełniają jeszcze jedno ważne zadanie. Na wzniesieniu, kiedy kierowca zabiera nogę z pedału hamulca, auto zwykle stacza się do tyłu, zanim ruszy. Właśnie w tym momencie system automatycznie przytrzymuje samochód przez kilka sekund, pozwalając spokojnie przejść z hamulca na pedał gazu. Działa to różnie w zależności od modelu. W jednych autach przytrzymanie trwa parę sekund, w innych aż do momentu, gdy elektronika wykryje rozpoczęcie jazdy do przodu. Ustawienie tej funkcji zazwyczaj dostępne jest w menu parametrów auta. Dzięki temu rozwiązaniu znika problem niepewnego startu na wzniesieniu i jazda staje się znacznie bezpieczniejsza. Raz spróbujesz, trudno potem wyobrazić sobie jazdę bez takiej pomocy. Sekret numer siedem. Pamięć lusterek. Lusterka boczne w wielu autach potrafią zapamiętywać różne ustawienia, nawet jeśli fotele nie mają funkcji pamięci. To szczególnie przydatne, gdy samochodem jeździ kilka osób o różnym wzroście. Ustawienie zapisuje się zazwyczaj kombinacją przycisków przy zatrzymanym aucie. Na przykład w niektórych modelach wystarczy przytrzymać przycisk regulacji lusterek i jednocześnie nacisnąć jeden z przycisków zapisu stacji radiowych. Lusterka lekko się poruszają, potwierdzając zapisanie pozycji. Istnieje też wygodniejsza opcja. W niektórych autach położenie lusterek przypisuje się do pilota, a system automatycznie rozpoznaje kierowcę i dostosowuje widoczność do niego. Można to ustawić w menu multimedialnym. Dzięki temu każdy użytkownik auta ma optymalny widok bez ciągłego przestawiania. Niewielki detal, który znacznie podnosi komfort i bezpieczeństwo jazdy. Sekret numer sześć. Czujnik deszczu dla wycieraczek. Przerywany tryb pracy wycieraczek jest dużo sprytniejszy niż się wydaje. W autach z czujnikiem deszczu można regulować czułość systemu, by reagował dokładnie tak, jak trzeba w danych warunkach. Regulacja odbywa się zwykle pokrętłem na manetce przy włączonym trybie automatycznym. Zwiększenie czułości idealne przy lekkiej mżawce, zmniejszenie chroni przed zbyt częstymi ruchami przy pojedynczych kroplach. Jest też dodatkowa funkcja. W wielu samochodach po włączeniu biegu wstecznego tylna wycieraczka uruchamia się automatycznie, jeśli z przodu pracują już wycieraczki. Logika jest prosta. Skoro deszcz ogranicza widoczność z przodu, trzeba zapewnić ją także z tyłu. Taki drobiazg czyni jazdę w deszczu dużo wygodniejszą i bezpieczniejszą.
Sekret numer pięć. Działanie czujników deszczu. Te urządzenia znajdują się zazwyczaj za lusterkiem wstecznym, dlatego szyba w tym miejscu powinna być zawsze czysta. Czujnik wysyła wiązkę podczerwieni i śledzi jej odbicie od powierzchni. Gdy na szybie pojawiają się krople, kąt odbicia się zmienia i system natychmiast rozpoznaje, że zaczęło padać. Wielu kierowców myśli błędnie, że to czujnik wilgoci, ale w rzeczywistości widzi wodę za pomocą światła. W droższych modelach funkcje są rozszerzone. Auto może samo zamknąć dach, włączyć światła, a nawet skorygować pracę klimatyzacji podczas opadów. Takie zachowanie zaskakuje właścicieli, gdy nagle dach się zamyka w trakcie ulewy. Jeśli czujnik zaczyna wariować, najczęściej winna jest brudna szyba albo zużyte wycieraczki zostawiające smugi. Czysta szyba i nowe pióra pozwalają systemowi działać poprawnie i zapewniać komfort w każdych warunkach. Sekret numer cztery. Indywidualne wartości ciśnienia w oponach. Nowoczesne systemy kontroli pozwalają sprawdzić dokładne ciśnienie w każdym kole, a nie tylko zapalać lampkę przy krytycznym spadku. Informacja ukryta jest w menu komputera pokładowego, ale jest niezwykle przydatna. Dzięki niej łatwo zauważyć powolny ubytek powietrza, różnice między osiami czy warunki wpływające na prowadzenie i spalanie. Dane odświeżane są w czasie rzeczywistym. Zimne opony pokazują jedno ciśnienie, a po dłuższej jeździe rośnie ono z powodu nagrzania. Dzięki temu można wykryć nawet niewielkie odchylenia, które sygnalizują ukryte problemy. Doświadczeni kierowcy korzystają z tej funkcji, by dostosować parametry do warunków. Na autostradzie można lekko podnieść ciśnienie dla oszczędności, a na śniegu obniżyć dla lepszej przyczepności. Poranne pomiary na zimnych oponach dają najbardziej wiarygodny punkt odniesienia. Ten system działa jak rentgen, pozwalając zajrzeć do wnętrza opon i zapobiec zagrożeniom z wyprzedzeniem. Sekret numer trzy. Spryskiwacze i wycieraczki reflektorów. W wielu autach ukryty jest system czyszczenia świateł, o którego istnieniu właściciele często nie mają pojęcia. Ma on usuwać brud drogowy, sól i nalot, które mogą zmniejszyć strumień światła nawet o połowę. Zazwyczaj spryskiwacze uruchamiają się razem z podaniem płynu na szybę, ale tylko przy włączonych światłach mijania. W jednych modelach dysze działają co kilka użyć, w innych przewidziano osobny przycisk na panelu. Ukryte w zderzaku albo obok lamp małe dysze korzystają ze wspólnego zbiornika płynu. Dlatego przy pustym zbiorniku przestają działać oba systemy. Inżynierowie dodali nawet licznik użyć. Elektronika analizuje, ile razy włączono spryskiwacz szyby i decyduje, że w tych samych warunkach światła też wymagają czyszczenia. Czyste reflektory poprawiają widoczność w nocy nawet o czterdzieści procent, więc regularne używanie tej funkcji bezpośrednio przekłada się na bezpieczeństwo.
Sekret numer dwa. Rozszerzone ustawienia tempomatu. Adaptacyjny tempomat potrafi dostosować się do stylu jazdy znacznie bardziej, niż wielu myśli. W menu można wybrać dystans do auta z przodu, od minimalnego dla dynamicznej jazdy po większy dla spokojnego stylu. Niektóre systemy pozwalają zmieniać też charakter przyspieszania i hamowania, czyniąc pracę płynniejszą albo ostrzejszą w zależności od preferencji. W bardziej zaawansowanych modelach ustawienia zapisywane są dla różnych kluczyków, dzięki czemu każdy kierowca ma swój tryb bez dodatkowych zmian. Najnowocześniejsze systemy analizują zachowanie właściciela i stopniowo kopiują jego nawyki, powtarzając sposób przyspieszania i zwalniania. Niektóre rozwiązania współpracują z G P S i danymi drogowymi, wcześniej redukując prędkość przed korkami albo remontami. To nie tylko oszczędza paliwo, ale też zmniejsza zużycie hamulców, czyniąc jazdę bardziej płynną i przewidywalną. Sekret numer jeden. Podgrzewacz silnika. Nawet w regionach o ciepłym klimacie samochody często wyposażone są w system podgrzewania silnika, który pozostaje niezauważony przez większość właścicieli. Zazwyczaj gniazdko znajduje się pod maską albo za kratką chłodnicy i jest zakryte małą klapką z symbolem wtyczki. W krajach północnych to rozwiązanie stało się standardem. Utrzymuje olej w cieple i ułatwia rozruch w mrozie, zmniejszając zużycie przy zimnym starcie. Ale ta funkcja ma też dodatkowe zastosowania. Przez gniazdko można podłączyć kompresor, lampę albo sprzęt awaryjny na poboczu. Mechanicy cenią takie auta za możliwość zasilania urządzeń diagnostycznych bez rozładowania akumulatora. Obecność podgrzewacza podnosi wartość samochodu na rynku wtórnym w zimnych rejonach, gdzie kupujący celowo szukają tej opcji. Mniejsze obciążenie silnika w dłuższej perspektywie oznacza spore oszczędności na naprawach i większą niezawodność eksploatacji.